No i drodzy Państwo, medytację do odcinka siedemnastego już poprowadzi niezmiennie Dorota Tulej-Malik. Zapraszam.
Kto pyta, nie błądzi, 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 kto pyta, nie błądzi.
Dzień dobry, witam ponownie. Zapraszam teraz na chwilę tylko dla siebie. Usiądź wygodnie lub połóż się, jeśli masz taką ochotę. Chodzi o to, żeby maksymalnie zrelaksować swoje ciało i umysł. Głęboki wdech i wydech. Wyobraź sobie, że od twojego serca idzie taka taśma długa i wnika wprost do Matki Ziemi, pobierając ją, jej energię. Głęboki wdech i wydech i ta taśma leci z serca do wnętrza Matki Ziemi, a potem wraca do ciebie z tą energią. I głęboki wdech i wydech. Poczuj tą uzdrawiającą energię płynącą od naszej planety. To twoja kosmiczna matka, która zawsze cię wspiera, ale musisz uwierzyć, że to wsparcie istnieje, musisz jej zaufać. Tylko wtedy zadzieją się cuda i odczujesz efekty tej pomocy. I głęboki wdech i wydech. Może być właśnie przez usta, wtedy emocje szybciej się uwolnią. A teraz zaproś do siebie Ojca Nieba. To twój Ojciec kosmiczny. Poczuj jego uspokajającą energię w kolorze błękitu. Poczuj, jak wnika w ciebie przez czakrę korony. Poczuj, jak wszystko w twoim ciele się luzuje. Skóra głowy, włosy, gałki oczne, szczęka, żuchwa, szyja, kręgosłup, nerki, nadnercza, a wcześniej tarczyca, klatka piersiowa, serce, jama brzuszna, śledziona, trzustka, dwunastnica, wątroba, żołądek, jelita, cienkie, grube, organy rodne w miednicy. Poczuj tą taką kojący błękit, ten kojący błękit poczuj w sobie.
Jak rozchodzi się po całym ciele, spływa do ud, kolan, łydek i stóp i wnika w ziemię. I głęboki wdech i wydech. Poczuj tą boską chwilę. To życie tak naprawdę zadziewa się tu i teraz. Nie ma przeszłości, bo nie mamy na nią wpływu. Nie ma przyszłości, bo nie wiemy, jaka będzie. Ale ta chwila tu i teraz jest tak naprawdę realna. Poczuj, jak zatapiasz się w tą chwilę, jak łączysz się z przestrzenią serca w sobie. Taką kryształową przestrzeń. Poczuj, jak zanurzasz się w takiej złoto-biało-fioletowej przestrzeni, takiego kryształu mieniącego się. Skoncentruj się wyłącznie na oddechu ustami. Głęboki wdech i swobodny wydech. Poczuj, jak te wszystkie problemy dnia dzisiejszego tak znikają za horyzont, za obręb, obrys miasta, planety. Poczuj, że ty jesteś odpowiedzialny za to, jak się czujesz. Ty jesteś odpowiedzialna za to, za twoje samopoczucie. Nic, co na zewnątrz, nie ma na nas wpływu tak naprawdę. Tylko nasza uwaga ściąga dane zapisy energetyczne, dane informacje. Jeśli tej uwagi nie będzie, nie zasilimy czegoś naszą uwagą, po prostu dany problem samoistnie się rozpuszcza. I poczuj, jak to wszystko w tobie właśnie się rozpuszcza w tej przestrzeni kryształowej mocy. Skoncentruj się na oddechu. Wyobraź sobie, że wdychasz tą boskość swoją, to połączenie z wyższym ja, a wydychasz wszystko to, co właśnie dzisiaj się wydarzyło, co było mało korzystne. Resetujesz ten dzień. Resetujesz każdą myśl, która była mało korzystna. I przychodzi takie ukojenie, uwolnienie. Bo ty jesteś myślą Boga. Ty jesteś najpiękniejszą myślą Boga. Uwierz w to.
Poczuj, jak poszerza się twoja świadomość, jak nabierasz innego spojrzenia, jak te wszystkie problemy to tak naprawdę wygenerowane są przez umysł. To jest nasza interpretacja tego, jak ktoś o nas myśli, tak? Jakie ma zdanie. Nasz umysł potrafi roić różne scenariusze. Wyzwól się z tego czarnowictwa, z tego rojenia w głowie, że ten powiedział to, bo miał na myśli tamto. Nie, oddaj to wszystko. Rozpuść to, przestań zasilać to swoją uwagą. Poczuj wolność, poczuj radość, poczuj lekkość, poczuj, jak twoje ciało się rozrzedza z każdym wdechem i wydechem. Czujesz, jak ono się takie robi lekkie, jak wirująca apaszka na wietrze. I głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak stajesz przed takim prysznicem pięknej, górskiej, ożywczej energii. Jak ten fioletowy płomień transformacji tak spływa na ciebie szerokim strumieniem i wszystko zmywa, co dzisiaj się wydarzyło, co dzisiaj ci ktoś powiedział, gdzieś usłyszałaś coś mało korzystnego. Wszystko tak naprawdę ci sprzyja. Powiedz sobie, wszechświat mi sprzyja. W każdej nanosekundzie mojego istnienia. Wygeneruj to zaufanie. Źródło światła i miłości mi sprzyja. To praźródło stworzenia. Może ktoś nazwać Bogiem, stwórcą wszechrzeczy. Dowolnie, tak jak czujesz, poczuj to w sobie, poczuj, jak piękną istotą jesteś, jak wielowymiarową istotą. Porzuć te etykietki magistrów, doktorów, wielkich prawników, pisarzy. Po co ci te etykietki? Ich nie zabierzesz ze sobą. Tylko zabierzesz te wszystkie przywiązania do formy, do słów, do mało korzystnych energii. Przestań się identyfikować z tym, co serwują ci na świecie zewnętrznym, co wzbudza twój lęk. Wyciągnij z tego uwagę, wyłącz uwagę, wyciągnij wtyczkę. Wtedy nastanie spokój, bo prawda leży w twoim sercu. Prawda i mądrość. Tam ten skarb został ukryty.
I poczuj w sobie taką piękność, taką lekkość, takie uwolnienie. Na tym polega ta wolność. Kiedy wyobrażamy sobie siebie jako istotę kompletną, która zawiera i ciemność, i jasność. Powiedzmy sobie, że przyzwalamy sobie na błędy. Nie jesteśmy maszyną, tylko maszyna się nie, nie myli. Dajmy sobie prawo do tego, żeby przyznać się do błędu, bo wtedy jesteśmy istotą ludzką. A chodzi o to, żeby zachować naturę człowieka, naturę pięknej istoty ludzkiej, a nie maszyny. A maszyna jest ograniczona, robi wszystko automatycznie. Chcesz być takim automatem? Zamykasz sobie wtedy rozwój. A my ciągle ewoluujemy. Dajmy sobie przestrzeń do zmiany naszego postrzegania, obalmy te schematy. Uwolnijmy się z tego lęku wytworzonego przez umysł, tych dąsów, obrażania się na ludzi. Chcesz budować mur, który spadnie na ciebie? Po co ci to? Wejdź poza ramy swojego ego, które jest dumne, butne, obrażalskie. Po co ci to? Wyobraź sobie, że to tylko ty jesteś kierowcą swojego żaglowca, czy swojego pojazdu, swojej łodzi, sternikiem. Wywal tych wszystkich pseudosterników, pseudokierowców. Oni nie nadają się do prowadzenia tak misternego pojazdu, którym jesteś. Nie rozpraszaj swojej uwagi. Skup się na oddechu. Skup się na tym, czym, kim jesteś, na mocy tego, kim jesteś. Ustanawiasz, że to ty decydujesz o tym, jak się czujesz, jakie masz relacje z innymi, z dziećmi. A teraz sobie wyobraź, że może ktoś z rodu, w każdym rodzie tak było, dokonał aktu aborcji. Po prostu przyjęła dusza takiego doświadczenia. Nikogo nie potępiamy, bo każdy ma z nas takie zapisy. Wzajemne nasze ciała i dusze się przenikają. Dlatego jesteśmy taką istotą kompletną, bo zawieramy w sobie wszystko. Jesteśmy we wszystkim. I pomyśl sobie, czy ktoś mógł być taki. A może ty akurat przyjęłaś na siebie tak trudne doświadczenia.
Możesz sobie tak powiedzieć, że przywołujesz te wszystkie dzieci nienarodzone ze swojego rodu i powiedz do nich: na mocy tego, kim jestem, przepraszam za to, że kiedykolwiek w tym życiu lub poprzednich, na tej planecie lub w innych inkarnacjach we wszechświecie dokonałam takiego aktu lub dokonałem takiego aktu. Przepraszam tę duszę z całego serca. Nie wiedziałam, że tak, takie będą konsekwencje tego czynu. To była kreacja nieświadomego umysłu. Z całego serca za to was przepraszam. I takie trzy głębokie oddechy. To była ciężka lekcja, ale dziękuję za tą lekcję. Dziękuję, bo taka widocznie była droga mojej duszy. Uwalniam siebie z poczucia winy, wybaczam sobie, że przyciągnęłam, przyciągnąłem tego typu doświadczenia, takich sytuacji. W każdym rodzie, podkreślam, w każdym rodzie są te zapisy. Może to przechodzić zarówno na mężczyznę, jak i na kobietę, bo czasami byliśmy tutaj, inkarnowaliśmy jako kobieta, czasem jako mężczyzna, stąd tutaj używam pierwiastka męskiego. Dziękuję za tę lekcję. Uwalniam się z poczucia winy. Uwalniam siebie z osądu na swój temat. Uwalniam was z osądu na wasz temat. Uwalniam was z osądu na mój temat. I głęboki wdech i wydech. Wyciągam spod prawa przyczyny i skutku każdy osąd, pogardę i złość, które wysyłałam, wysyłałem do takich osób albo pod adresem siebie samego, samej siebie. Na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. Kasuję i unieważniam na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. Niech te wszystkie dusze nienarodzonych dzieci ustanawiam, że te właśnie dzieci zostają prawowitymi członkami rodu.
Od strony mojej matki, od strony mojego ojca. To się dokonało, to się dokonało. Dziękujemy Wam, że przybyliście z taką misją na ziemię, do naszego rodu. Zwracamy Wam honor, dobre imię i cześć. I głęboki wdech i wydech. Chylimy czoło przed tak trudnymi doświadczeniami. Ale widocznie to było potrzebne w planie duszy. Akceptujemy to wszystko, błogosławimy Was. Czy błogosławię Cię istotą na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. Niech Wasza energia i wszystko, co Wasze, wróci do Was uzdrowione, a wszystko, co moje, niech wraca do mnie uzdrowione. Oddaję Wam odpowiedzialność za Wasze życie w Wasze ręce. Ja biorę odpowiedzialność za swoje życie w swoje ręce, na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. I głęboki wdech i wydech. Poczujcie takie uwolnienie. Wzywam fioletowe światło wprost od Stwórcy albo ze źródła światła i miłości, aby ta inteligentna energia wypaliła wszystkie mało korzystne wydarzenia między nami związane z aborcją na wszystkich poziomach istnienia w moim rodzie ojca i matki. To się dokonało, to się dokonało, a w to miejsce niech stanie się miłość, prawda, harmonia i uwolnienie. Zmieniam częstotliwość przestrzeni. Wyłączam generatory zasilające programy aborcji, tracenia dzieci. Na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. I głęboki wdech i wydech. Proszę o zharmonizowanie energii żeńskiej i męskiej w tych istotach i w całym rodzie matki i ojca. To się dokonało, to się dokonało. I takie trzy oddechy. Oddychamy ustami, żeby maksymalnie pobudzić emocje. Nie bójmy się płakać, nie bójmy, pozwólmy ciału, żeby te zapisy uwolnił. Możemy czuć zimno, jeśli będzie lęk, możemy czuć gorąco, jeśli będzie złość. Możemy czuć żałość, wtedy poleją się łzy. To jest niezwykle uzdrawiające. Pozwólmy ciału, aby uwolniło te zapisy. Uwalniam, akceptuję, uwalniam te emocje ze wszystkich swoich ciał.
duchowych i ciała fizycznego. To się dokonało, to się dokonało. Głęboki wdech i wydech. Wzywam zielone światło miłości. Niech ta inteligentna energia uzdrowi wszystkie relacje w rodzie mojej mamy i taty. Niech wszystkie tajemnice, tajemnice wyszły na jaw, prawda wyszła na jaw. To po prostu jest, to jest po prostu część doświadczenia. Uwalniam ten wstyd, poczucie winy, poczucie niższej wartości, agresję z tym związaną. To się dokonało, to się dokonało, niech stanie się miłość, prawda, harmonia i uwolnienie na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. I taki głęboki wdech i wydech. Błogosławię wszystkie dusze nienarodzonych dzieci. Niech nastanie pokój, światło, harmonia, prawda. Niech nastąpi uzdrowienie. Wzywam złoto-białe światło wprost od źródła światła i miłości, Stwórcy wszystkiego, co jest, aby inteligentne światło świadomości Chrystusowej, czyli miłości bezwarunkowej, wpłynęło teraz do wszystkich zakamarków dusz od strony mamy i taty na wszystkich poziomach istnienia aż do teraz. Niech wszystko ułoży się zgodnie z planem naszych dusz. I głęboki wdech i wydech. Jest tylko miłość, prawda, harmonia. Oddajemy cześć, szacunek, miłość tym wszystkim nienarodzonym dzieciom. Wybaczamy sobie, wybaczamy im. Wybaczamy tym okolicznościom, że zaistniały. To wszystko dzieje się dla dobra. Wszystko jest lekcją. Te trudne doświadczenia też są doświadczeniem. To jest największa lekcja dla duszy. Poczuj teraz, jak cała świadomość wraca do twojego ciała. Pobądź jeszcze w tej energii wybaczenia, pojednania, takiego przyzwolenia, żeby te wszystkie blokady energetyczne właśnie się rozpuściły.
Poczuj, jak ty się uwalniasz, jak rodzisz się na nowo, jak rodzą ci skrzydła. Bo kolejna jakaś, jakiś puzelek w twoim rodzie się uzdrowił. I ciało będzie lżejsze. I relacje między tobą a bliskimi się poprawią, poprawiają z każdej chwili na chwilę. Poczuj jeszcze tą przestrzeń kryształową wokół ciebie, te piękne, wysokowibracyjne energie, tą lekkość, lekkość piórka, kiedy patrzysz na wszystko z lotu ptaka i wszystko wydaje się takie wzniosłe, takie piękne, takie kształcące. Poczuj to tak, tak na każdy aspekt życia, na to, co przychodzi, nie stawiaj oporu. A zobaczysz, jak zupełnie inna przestrzeń zacznie się otwierać. I głęboki wdech i wydech. Podziękuj Matce Ziemi i Stwórcy wszystkiego, co jest. Podziękowania złóż dla rodu Twojej matki i ojca. Poczuj takie wsparcie od nich. Podziękuj za to, że dali Ci życie. Pobłogosław ich energią miłości, światła. Pobłogosław siebie energią miłości, światła. Niech się zadziewa dla wszystkich to, co najlepsze. Dziękuję serdecznie za uwagę i proszę jeszcze sobie pobyć w tej pięknej energii. Taki wszechogarniający luz niech towarzyszy Wam, przynajmniej w tej chwili. Dziękuję za uwagę.